Pamiętacie nieudany programator? Haha. Dzisiaj będziemy programować i zrobimy trochę upgrade. Postaramy się, żeby wyszło jak najlepiej. Jest 11 listopad i była dość większa aktualizacja programu. Dobra, tak było wcześniej, ale teraz już można się poruszać z pulpitu na dwa tryby. Można włączyć tryb 16, graj 16 i mogę się poruszać po całym tym menu, po całej tej dolnej linii i mogę wrócić do pulpitu. Jak naciskam tu ten przycisk, to kursor tylko podświetla ten element, nie wychodzi dalej poza obrys tej linii tutaj na dole. A jak wciskam prawy przycisk, podświetla tylko 20, nie wychodzi poza ten obrys. Jak podświetlę 20, minie 2 sekundy i nie nacisnę Enter, to się nic nie stanie. Jeżeli w ciągu tych 2 sekund przycisnę ten przycisk, przejdę wtedy do trybu 20. No i w sumie na razie na tym skończyłem. Próba zmiana kodu. Jest taki problem. Powinny się tu zaczynać kwadraty iść dotąd. Powinno być ich 8. Są same strzałki. A za to w menu 2 są same kwadraty. Się powinno zaczynać od 7 pola do 16 i znikła mi strzałka. Trzeba to poprawić. Następna zmiana. Jakoś dziwnie się porusza kursor. Coś jest nie tak. I przestało działać menu 2. No. Klikam teraz. Nad się nie podświetla. To się podświetla. To się przestało podświetlać. Nie działa. Następna próba. O, widzicie? Czego ja się poruszam po pulpicie? Nie powinienem. Powinien móc tylko ten znak i tyle. O nie. Okej, wejdę tu. Gdzie jest kursor? Tragedia. Graj 16, nie? Patrzcie na kursor. Tak, tak i patrzcie, jak on przeskoczył. No, tragedia jest normalnie. Próba kolejna. Podświetla się tu, podświetla się tu, ale mogę przejść tylko do menu 2 w graj 20.
A już do menu 1 nie mam dostępu. Dobra. Pewnie myślicie, jak ja to programuję, skoro nie mam jakiejś wiedzy, jak po prostu w języku C++, czyli na Arduino, programować. Otóż to sztuczna inteligencja mi pomaga. Ja po prostu bierę, opisuję mój problem, jaki mam, jakie wykorzystałem do tego elementy oraz po prostu co chcę z tym osiągnąć. Pytam się na przykład, jak mam jakieś problemy, co trzeba poprawić lub jaka jest funkcja, której nie rozumiem, lub jaką funkcję mogę dodać. I po prostu potem ją wysyłam jej ten kod, co zrobiłem, co już miałem swój, co sobie dalej nie mogłem radzić, opisuję problemy i tym podobne i ona wraz ze mną generuje, biorąc pod uwagę ten kod mój, nowy kod, który ma działać tak, jak ja chcę. Jak jest jakaś funkcja, na przykład, żeby przejść do jakiegoś kroku lub do jakiegoś menu stworzyć i nie wiem, jak to zrobić, to ja po prostu opisuję ten cały problem i ona mi po prostu to generuje. Poprosiłem ją, żeby mi pisała komentarze, żebym mógł się nauczyć, jaka funkcja co realizuje i jaki na przykład wyraz po angielsku co robi, żebym po prostu żeby móc się to nauczyć, muszę móc skądś. A jak nie mam skąd, to ona mi po prostu daje wszystko jak na dłoni. Znowu zaktualizowany kod, tylko że teraz jest taki problem, że zniknął mi kursor z menu 2 i w ogóle nie mogę się nim poruszać. Dobra. Cały myk polega na tym, że będziemy robić ze sztuczną inteligencją tak dużo, jak tylko ona jest w stanie nam pomóc, a następnie przez te komentarze, co są pod każdą linijką, będziemy próbowali zrozumieć jak najbardziej program i kontynuować go dalej tam, gdzie po prostu wcześniej nie było możliwe z pomocą SI. Z tego co widzę, to tu już jest max, bo <laughs> już zacząłem nawet kod dzielić na 4 części, by sztuczna inteligencja dała radę mi go wygenerować, bo się zawiesza. Ale widzę, że tu już jest max. Jak się uda ten skrawek uruchomić tak jak należy, to już będę robił resztę ręcznie. Bardzo ciekawy błąd udało mi się uzyskać ze sztuczną inteligencją, bo jak wchodzę do menu 16, to od razu jestem tu. Patrzcie. Na tych kratkach. Mogę się poruszyć na tych kratkach w obrębie tych kratek, ale nie mam w ogóle jak dojść do przycisku wróć. A jak zresetuję, to w trybie 2 jest tak samo. Ciekawe, nie? Efekt jest nawet zadowalający, tylko że brakuje mi tylko jednego. Żebym mógł wrócić do pulpitu.
A tak to jest super. Dobra, jest już ok. Patrzcie, mogę się poruszać. Tak jak wcześniej. I teraz tu patrzcie. Bum. Mogę wrócić do pulpitu. I z tego trybu też. Tylko że tu jest trochę takie śmieszne, bo z tego pola nie mogę wrócić. Ale jak kliknę tak, to teraz mogę. <laughs> Najbardziej zabawne jest teraz, jak przesunę się w prawo, to jestem na ostatnim polu, więc w sumie to nie jest źle. Całkiem zadowalające. Panie i panowie, niemalże finish. Jeśli będę chciał jeszcze kostkę wykorzystać do tego, jeśli na to zdecyduję, to to zrobię. Jeśli będę chciał brzęczyk też uruchomić, to też to zrobię. Ale na razie jest tak. I na razie to zostawię. Patrzcie, jak to fajnie działa. Pulpit, podświetlam tu. Wgraj 14, idealnie, nie? I tu są porty, które symbolizują tą kostkę. I bum. Wracam. I wgraj 18. I portów jest więcej, widzicie? Jest różnica między trybem 18 a trybem 14. O, o. No, są postępy. No, wyszło super.